Zapraszamy na trzeci odcinek eAkademii Gildii Aniołów Biznesu. Prezentujemy Wam przykłady innowacyjnych firm, by zachęcić do poszukiwania własnych inspiracji. Czekamy na zgłoszenia biznesplanów na stronie w w w kropka aniolybiznesu kropka org. Najlepszym projektom pomagamy pozyskać anioła biznesu, czyli prywatnego inwestora. Małżeństwo z Łodzi, Monika i Grzegorz Kordyl pracowali razem w firmie dystrybuującej sprzęt rehabilitacyjny. Pan Grzegorz jako konstruktor, a pani Monika jako jeden z dyrektorów. Jednak dopiero decyzja o porzuceniu bezpiecznych etatów umożliwiła rozwijanie innowacyjnych pomysłów pana Grzegorza, między innymi dopracowanie konstrukcji mechanicznego kręgosłupa. Dzisiaj, po trudnych początkach firmy rodzinnej, są na dobrej drodze, by stać się marką o renomie międzynarodowej. Oto historia Liw Care Technology.
Początki były, były dość ciężkie. Brak środków finansowych, brak jakiegokolwiek zaplecza, no, brak narzędzi podstawowych, jak tokarek, frezarek.
Nasz samochód musiał być niestety wystawiony na zewnątrz, a, a, tam, a tam, tam były wstawione takie najprostsze maszyny. To było zaplecze produkcyjne. Biuro mieliśmy w naszym domu i no, zaczęło, w momencie, kiedy ten produkt zaczął być już znany bardziej, no to rozpoczęły się pewne kłopoty. Było coraz więcej zamówień, a nie mieliśmy jakby możliwości produkcyjnych.
Warto było szukać pozytywnych rozwiązań, bo innowacyjny projekt wielofunkcyjnego fotelika i pionizatora w jednym urządzeniu o nazwie Buffin autorstwa pana Grzegorza mógł być strzałem w dziesiątkę.
Powstał właśnie pomysł, żeby zrobić urządzenie, które będzie dobrze dopasowane do dziecka, a zarazem te, te ustawienia, te parametry, to wszystko można będzie, będzie zmienić.
Jest to urządzenie, które przeznaczone jest dla dzieci z porażeniem mózgowym głównie.
Wprowadziliśmy siłowniki i pneumatyczne, i elektryczne. Za pomocą pilota można ten fotelik rozłożyć do pozycji leżącej, stojącej, także nie skazujemy dziecko czy, czy użytkownika na siedzenie cały czas w jednej pozycji.
Decyzja o założeniu własnej firmy okazała się słuszna. Państwo Kordyl zaczęli być powoli zauważani w świecie biznesu.
Na początku trafiliśmy do Łódzkiego Regionalnego Parku Naukowo-Technologicznego. Tam jak gdyby ocieraliśmy się o taki, taki świat jak gdyby no biznesu, bo też mieliśmy właśnie różne konferencje, spotkania.
Zarysowały się pierwsze możliwości pozyskania kapitału inwestycyjnego.
Pojawił się właśnie pomysł pozyskania inwestora finansowego. I mieliśmy dwie takie próby, jednak one były nieudane. Pojawiła się taka propozycja ze strony inwestora, że, że Tak, zainwestujemy w Was pieniądze, bo widzimy, że, że to ciekawy produkt i że, że możemy wspólnie zarobić pieniądze. Rozwijamy się trzy lata maksymalnie i sprzedajemy i Wy też musicie to zrobić. No to no my poczuliśmy się obrażeni.
Firma Liw Care Technology jest laureatem wielu prestiżowych konkursów. Przy okazji jednej z ceremonii wręczenia nagród doszło do nieoczekiwanej propozycji ze strony inwestora. Jednoosobowa działalność gospodarcza zmieniła się w spółkę z o o, gdzie państwo Kordyl zatrzymali pięćdziesiąt procent udziałów.
Ja się pojawiłem w momencie, kiedy wszedł inwestor, anioł biznesu i ja byłem przez niego wyciągnięty z dość dużej korporacji. Generalnie zajmuję się całością spraw, no, czyli, czyli staram się no, no, scalać wszystkie sprawy, które tutaj się dzieją w tej firmie.
Te środki finansowe, którzy inwestorzy, te, te, które inwestorzy przeznaczyli na, na funkcjonowanie tej firmy, pozwoliły nam na wynajęcie pomieszczenia, czyli z takim dużym zapleczem produkcyjnym, że, że tutaj możemy zatrudnić więcej ludzi, że możemy, że możemy się rozwijać, stworzyć kolejne nowe produkty, zatrudnić pracowników, zastrzegać wzory patentowe.
Ja w ogóle trochę pewnie widzę to inaczej niż Grzegorz z Moniką, minimalnie inaczej, ponieważ ja cały czas myślę, że my jesteśmy w trakcie bardzo intensywnego rozwoju. To znaczy zostało bardzo dużo zrobione, ale jeszcze więcej musimy zrobić teraz. To znaczy my zaczęliśmy robić duży projekt unijny, który polega na zaprojektowaniu czterech nowych urządzeń i ja wierzę, że te urządzenia dopiero będą prawdziwym przełomem dla tej firmy.
Ze względu na specyfikę rynku rehabilitacyjnego, łódzka firma musi w odpowiedni sposób poszukać odbiorców swoich produktów.
Najważniejszą rzeczą to są targi rehabilitacyjne. W naszej branży właśnie organizowane są corocznie targi, zarówno w Polsce, i to są tutaj w Łodzi jedne z największych targów rehabilitacyjnych, to są międzynarodowe targi łódzkie oraz takie też największe światowe targi w Düsseldorfie w Niemczech.
Produkt bardzo się liczy i nasz produkt, będąc innowacyjnym i doskonałym, ma ogromne szanse zaistnienia.
Liw Care Technology ma konkretne plany zaistnienia na rynkach zachodnich i pomimo trudności realizuje swoją strategię.
Największym problemem z tego, co zauważyłem na rynkach zachodnich dla nas jest to, że jesteśmy firmą z Polski nieznaną. Jak gdyby to jest największym naszym problemem. Gdybyśmy byli niemiecką firmą, która ma renomę, nikt by jak gdyby nie wątpił, że te rozwiązania są słuszne i że to, że to się sprawdzi. Ale w naszym przypadku jest takie, że jeżeli ktoś nie, nie weźmie tego urządzenia, nie dopasuje dziecka i, i, i nie sprawdzi tego, że to wszystko funkcjonuje tak, jak, jak, jak my mówimy, że tak jest, no to po prostu jest, jest pewne takie niedowierzanie.
Jeśli chodzi o eksport, ja myślę, że tam tak naprawdę liczy się produkt. Jak to jest dobry produkt o wysokiej jakości, to po prostu trzeba trafić do, na targi i spotkać, ja myślę, dwie, trzy rozsądnie duże firmy dystrybucyjne z jakiegokolwiek państwa z zachodniej Europy. I to na pewno będzie dźwignia, która pozwoli nam wejść na, na jeden rynek, a potem na kolejny.
Firma państwa Kordyl jest na etapie szybkiego rozwoju, czemu sprzyja osobiste i emocjonalne zaangażowanie jej twórców.
Dążenie jest takie, żeby, żeby w Polsce powstała światowej marki firma, która, która jest znana, znaną marką na całym świecie, mają klienci do niej zaufanie i która produkuje sprzęt i sprzedaje na całym, na całym świecie.
Dla mnie osobiście to dla mnie najważniejszy jest jakby uśmiech dziecka. Jak ja jadę gdzieś tam i rozmawiam z mamą i widzę, że to urządzenie naprawdę jest, że ono ułatwia życie tym ludziom. Dla mnie to jest największy sukces, największy.
Biznesowy i osobisty sukces to nagroda za kreację i ciężką pracę. Warto zrobić pierwszy krok. Dlatego zachęcamy do zgłaszania swoich pomysłów na biznes na stronie w w w kropka aniolybiznesu kropka org. Do zobaczenia już wkrótce.